Ty mi dasz? Niczego nie żałuj, kawałek dnia krótki podaruj, co ty mi dasz? Nie zwlekaj z tym więcej, czego mi brak. Proszę o więcej.
Boli mnie, wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie?
Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda boli.
Mi dzień, przy tobie być pragnę, nie odrzucaj mnie, za tobą być chcę. Czy to zły sen, odchodzisz tak nagle, zostawiasz mnie i znikasz jak cień.
Prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda.